Moje uszanowanie, z tej strony mareight, to to jest kolejny odcinek z Jedi Academy. No i mm, mogę wybrać sobie kolejną misję. Wezmę ponownie Tatooine. Tutaj odzyskanie robotów, zdaje się, jest naszą misją. Okej, dobra, czy mamy odnaleźć droida, który ma jakąś zapisaną rozmowę, zdaje się, na temat yy, Sithów. Yy, no i niestety ten robot trafił w ręce jakiegoś kmiotka, któremu, którą musimy po prostu odebrać, tego robota. No to dobrze.
This should be a total blue milk run, kid. But it'll give you a chance to pick up some negotiating skills. Let's head to Tatooine.
Dobra, czyli to niby kaszka z mleczkiem ma być. No zobaczymy. Proszę pana. Wiecie co, to się przyda. Po tych ostatnich wojażach to ja chcę mieć leczenie. Tego to i tak nie używam. To się świetnie sprawdzało. Damy to. Zobaczymy. I oczywiście miecz świetny to podstawa. Zawsze go bierzemy. Będę miał już leczenie, to właściwie nie powinno być problemu.
Jawas, never around when you need them. Tracks. Maybe they've already come and gone. Go see if you can find their sandcrawler. They might have stopped in that canyon. I'll talk to the moisture farmers, see if they know anything about this cult.
All right.
Don't worry, Jawas are pretty friendly.
Dobra, czyli mama iść za śniadami. A Jawas to zdaje się jakiś, jakaś postać, którą musimy odnaleźć. Pewnie fani Gwiezdnych Wojen będą wiedzieć. No ja też aż tak tym taki zaznajomiony super z tym światem nie jestem, więc musicie wybaczyć. No, a lokalnych farmerów popytać, o co chodzi. My tym samym, tym, tymczasem mamy iść właśnie po śladach. Dobra, ci są przyjaźni. No bo inaczej, boją się i nie atakują. Dobra, sejwusiek. Jedziemy dalej. Ja coś słyszę. Aha, dobra, wy jesteście tu. Otoczę was. Hm, dobra, chyba się... Uj, jaki cwaniak, patrzcie. Wywrócił mnie.
Dobra, ja zaraz was... Ło! Nie wiem, czy on tak odskoczył, czy ten piorun go tak posmyrał. Spróbujemy innych, co? Może jakieś umiejętności. Pchnięcie na przykład. Nie widzę gościa. Ktoś do mnie strzela. Gdzie ty jesteś? O, aż tam. A oleję go. Zobaczymy jak pchnięcie na przykład. Okej, no po prostu wywracam. No to rewelacji nie ma. No a wtedy łatwo zabić. W sumie łatwiej niż tym piorunem. Który no niestety od razu nie zabija. O, proszę, jaki finish. Pięknie. Dobra, ciebie załatwię jednak z tej kuszy. Okej, chyba padł. Sejwusik. Widzicie, mamy tutaj pierw tą tarczę taką zieloną, a potem dopiero życie schodzi. Póki mam tą tarczę, to jest raczej bezpiecznie. Co tu jeszcze mamy? Heal, to nie chcę. Dobra, ja sobie te, tymi piorunkami się pobawię. Hmm, średnio to opłacalne jest. A, a czy mogę pchnąć? O dobra, bo już z życiem u mnie kiepsko. To są heala strzelę. Mm, kurde, dużo ich tam. A prosi się aż o granacik właściwie. Pięknie ich. Jeszcze jeden. No i co, chłopaki? Tego żeście się nie spodziewali, co? A jak oni używają w sumie broni białej, to w bardzo prosty sposób, właśnie rzucając mieczem, można ich pokonać. Tu mam wrażenie, że to jakieś niebezpieczne ładunki są. No zaraz to sprawdzę. Uderzę mieczem. Ty się tak nie ciesz, bo zginiesz. O, proszę. Ojejku, przepraszam. Wyglądasz jak Anakin w trzeciej części. Pod koniec filmu. Sprawdzimy, co to. No dobra, <laughs> czyli jednak to były materiały wybuchowe, ale okej, nie ma sprawy. Ja sobie healka włączę i będzie wszystko cacy.
Fajnie, że jak miecz wraca, to też, też uderza. Niby wydaje się to logiczne, no ale... Pewnie bywały produkcje, w których tak wcale by nie... Broń by się nie zachowywała. No, ten jest odwrócony. Niczego się nie spodziewa, biedny. Masz. O, ale zjarali mi go. O, zniknął. To się recycling nazywa. Oczywiście save. Nie może zabraknąć. Wolę nawalić ich milion, niż potem pół mapy biec.
I'm not an R five unit.
E, Secret Arena. O co chodzi?
Can't go that way.
O, tego się nie spodziewałem, że tu jakieś Secret Areny są. No i jak mam tam wejść, przyjaciele? No na pewno nie tak. No dobra. Spróbujemy inaczej. Co mi po tej Secret Arenie, skoro ja tu nic nie mogę wcale zrobić? Hmm. A ja nie wiem. Nie będę sobie tę głowę zawracał. No, proszę bardzo. Chyba tu u góry nie byłem. No, niezłą masakrę siejemy. <laughs> Jedi, kurde. Tylko zniszczenie sieje. Okej. Dobra, tu mamy jakieś fanty. Ale tak będę przez oczywiście większość czasu używał tego miecza świetlnego na tylko na tyle, ile pozwoli gra. Czasem no, będę się posiłkował. O, cześć. E, no pistoletami, gdyż no, rywale czasem właśnie są na jakichś skałach, czy też innych miejscach, gdzie no, w stanie doskoczyć nie jestem, krótko mówiąc.
Where is this blasted droid?
A ten, co się odwrócił, obraził się, czy niewidzialnego udawał? Jeszcze jestem ciekaw, jak to przyspieszenie działa.
Mhm, tak. No dobrze. O, wszystko się zregenerowało, superancko. Kogoś słyszę. A nie, to te robociki, okej. No dobra, i gdzie ten gościu, co my go szukamy? A my chyba tędy dołem szliśmy już, prawda? Mm, spokojnie. Co ja wam zrobiłem? Patrzcie, jaki... Wow, ale... Nie spodziewałem się, że takie obroty jeszcze są. Nie chciałem tej mocy w sumie użyć, no ale już trudno. No to jest robocik.
This is not the droid we're looking for.
No na to wygląda, że to nie jest robocik, który szukamy. Ale ja tu słyszałem z kolei kogoś, kto strzela. Nie wiem do czego, bo ja jestem tu. A, tu jesteś, okej. Dobra, to jest życie, którego nie... Czy ja tu jestem w stanie wskoczyć? A chciałbym spróbować. Ej! Halo, dziewczyno, no. No jak skaczesz z opóźnieniem stosekundnym, to... No dobra. Idziemy standardową ścieżką. Dobra, checkpoint. No, ładną masakrę im robimy, co? O, tu jakieś wybuchy, titera. Ojejku, co, co, ty jeszcze żyjesz? Czy to jakiś nowy się pojawił nagle? Oj, przeskakuję ciągle tego heala. No ale dobra, spokojnie. Chwilę czasu. No bez tego heala naprawdę ciężko się gra. Trzeba przyznać, że ta umiejętność znacznie ułatwia rozgrywkę. I raczej trzeba będzie rozwijać tą umiejętność. Yy, coś tu nie tak, okej. <laughs> Trochę się zamotałem z gościem w tym tańcu mieczem świetlnym. Wy jesteście upierdliwi. I no dawaj, następny. Prosto w twarz. Dobra. Też nie żyjesz. Przykro mi. Jeszcze leczenko sobie zrobię pięknie. Wow. Zło jest we mnie. Moja postać kipi złem. Halo, dzień dobry.
Are these even the right Jawas?
Chłopaki.
Okej, ten jest zły, bo na czerwono się świeci, jak mam celownik na nim. Musi być zły. Tak się odróżnia wroga od przyjaciela. Na zielono się świeci celownik, jak jest przyjacielski. Przyjacielska postać, a na czerwono jak jest wrogiem. Dobra, podejrzewam, że to już tu będzie. Mam taką szczerą nadzieję. Nie pamiętam, jak tutaj w tej grze wyglądała sprawa, jeśli chodzi o jakichś bossów w postaci, czy jakieś na przykład większe potwory były. No ale to się przekonamy. Wiem, że było na pewno dużo właśnie takich pojedynków na miecze świetlne, to pamiętam na sto procent. Ale jak się sytuacja miała z właśnie z jakimiś takimi potworami wielkimi, bestiami, to już nie pamiętam. Wydaje mi się, że odbiłem jakiś pocisk. Skoro by to nastąpiło, to znaczy, że gdzieś tutaj rywal powinien być. Ale nie widzę. No dobra, znowu mam problem oczywiście z dostaniem się na statek. Hmm. Tędy nie chcą mnie wpuścić. Ty, wiecie coś? Nie rozumiem. Do you speak English? Mate. Chyba nie. A, proszę. Czyli jednak dobrze mówiłem, że coś tam we mnie strzela. Znowu tą kuszę wezmę. Ona wydaje mi się najbardziej skuteczna. I, i chyba słusznie. E, może to jest jakaś dźwignia, którą trzeba pociągnąć. Bo ona tam nie doskoczy, nie? O, bez szans. Chyba że po tym przejdziesz, co? Nie, no to ja nie wiem. To ja może tam w ogóle jednak nie można wejść. Albo jeszcze sprawdzę tak. Hmm. No nie wiem, ale tu jeszcze jest jakaś droga. Może to jednak tędy. Może jednak ta wielka kopuła. O, proszę bardzo. To już ja wiem, gdzie byłem. No tylko dlaczego nie mogłem skorzystać z tego przejścia? Znaczy może i mogłem, ale nie wiedziałem jak.
Nie no, tutaj chyba trzeba coś zrobić, no bo... Tak to wygląda jakby... A, aha, aha. O, dziękuję bardzo. Było prostsze niż się z początku mogło wydawać. Dobra, panienko, ale... A, dobra, dobra. Już idziesz. Jedzie do góry. Doskoczę tego. Dzień dobry. Cześć. I do widzenia. Dobra, co tu mamy? Skrzynek pełno. No, już myślałem, że tam ukryty jakiś gość jest, ale to nieprawda. O, tutaj coś mamy. Wciskamy. O, proszę, uruchomiliśmy jakiś elektroniczny system i słyszę już przeciwników. To jest jakaś amunicja, którą zamierzam wziąć. No ale chyba mam pełny magazynek, bo postać... A co to robi? O, proszę bardzo, mam się jednak tu udać do tej kapsuły, tak? A, tak, dobrze, zgadza się. O, dzień dobry.
How do I get down there?
O, proszę bardzo. Boję się tego. Safe jak nic. Hmm, jak masz tam się dos. To oni tam stoją, dlaczego? Czy ja mam też na dół zejść? <laughs> Chyba nie. No właśnie. Hmm, tu coś jest. Ale... No, kolejna zagadka do rozwiązania. Z tej wody tutaj jakby coś ciekło, co? Hmm. No cholera, ciężko, ciężko. Nie wiem dokąd. Dobra, tam są jakieś piździelce. Tutaj lawa sobie leci, dobra. Tu nie wskoczę, bo sufit mi blokuje, a poza tym to jest chyba za wysoko trochę. No cóż. Czy ja coś tu mogę, nie wiem, przesunąć, wyłączyć, włączyć? Yy, jeszcze raz ten zmysł sobie wezmę. Nie wiem, czy on coś daje mi w tym momencie.
Kurde, no. Nie no, tam nie doskoczy, co? Czy może? A jak speeda weźmiemy? No cóż, nie wypaliło. Ale mi się wydaje, że ona po pierwszym kontakcie nie ginie z lawą. Więc teoretycznie mógłbym zrobić sobie dwa skoki. Ja spróbuję. Patrzcie, przeżyłem, ale jajca. To pewnie nie tak miało być, ale... Ale co tam? Chyba nie tak, no nie wiem. Ci mówię, te stare gry zupełnie inną logiką się posługują niż te nowe. W nowej na pewno dałoby się tak zrobić, żeby nie uszkodzić ciała naszego bohatera. No tutaj nie wiem, czy taki, taka jest możliwość, czy nie. To jest zastanawiające. Czy to mnie spali? No to jest kolejna zagadka. Zaraz się dowiemy. Owszem. Tak nie wolno. A, czekajcie, bo to... No. Nie wiem, czy... <laughs> Szczerze, nie wiem, czy to dobrze robię. No ale dobra, no. O, wyłączyłem chyba, tak? No, no to fajnie. A co to jest? Oj, winda, okej. A dzień dobry. Komornik. Jeszcze jestem tylko jednej rzeczy ciekawy. Na chwilę... Oj, chyba winda mi uciekła, co? Halo, winda. O, to będzie na pewno przydatne. Ja sobie chwilkę strzelę. Lightning może być, jest fajny. Czy mogę prosić o windę z powrotem? O, mogę. Bo ja chcę sprawdzić jedną rzecz. Tam, gdzie była lawa, tam zdaje się były jakieś przedmioty do zabrania. Tak z ciekawości po prostu chciałbym zobaczyć jakie. To będzie długi odcinek, coś czuję. A tam... A nie. Proszę, jednak ta lawa nie...
Yy, nie, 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 nie usunęła się. Myślałem, że ona spłynie jakoś, gdzieś w jakiś, jakiś dół. W stylu kanalizacji. Kanalizacja dla lawy. To, to świetny pomysł by był.
How many droids do these Jawas have?
No dużo ma ten gość faktycznie droidów. O, a co ja mogę z tą zrobić? A co to robi? Nie rozumiem. No nie, on coś do mnie gada po prostu, jak wciskam. E, tu jakiś push będzie. A no proszę. Hello. Dzień dobry. Następny. I kolejny. A się nie uczycie, chłopaki, na błędach zupełnie. Jeden po drugim po sznurku. No te A I rywali pozostawia trochę... <laughs> Oj, ciekawe to było. Wiele do życzenia czasem. Może to w drugą... Oj, nie to. O, tak chyba to trzeba było zrobić. A dzień dobry.
You must be the droid we were sent for.
E, no nie bij go.
It doesn't look like there are any Jawas left to negotiate. You, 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 you must be the droid we were sent for. But it doesn't look like there are any Jawas left to negotiate with. I guess you better just follow me.
No, fajowo, roboci. E. Halo, proszę pana. Ty robot. Gdzieś ty spiżdżył. Jaki typ, on sobie w ogóle jak R dwa D dwa w dupie ma. Zobaczcie, gościa stoi na środku, nie? No okej, okej. Co ja tu mam? Lightning. Oj, nie trafiłem chyba, co? Ła, te, te ręce odlatujące, coś pięknego. O, proszę, nasz mistrz Kyle. Trochę jak ten z South Parka.
I was starting to get worried. Any problems?
Well, not unless you count the sand people I ran into.
Well, you're still in one piece, so you must have handled yourself all right. Let's get this droid back to the Academy.
Dobra, czyli misja wykonana, udało się.
Good work, Jake. Kyle tells me you recovered the droid on your own. It's too bad about the Jawas. R two will scour the droid's memory banks and see what information it turns up.
Dobra, czyli misja wykonana. Mistrz Luke nas pochwalił. Dobra, czyli odzyskaliśmy właśnie droida sami i to on właśnie Kyle powiedział Luke'owi. No i tutaj mają te, te, te informacje, po które przy, przybyliśmy w tym droidzie, mają być odzyskane. Tutaj oczywiście znowu statystyki podane. No i co, właściwie to ja dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć i do usłyszenia.